Niewidzialne morze, które stwarza rzeczywistość, jak pole Higgsa kształtuje wszechświat. Gdybyśmy mogli usunąć pole Higgsa z wszechświata, wszystko przestałoby istnieć w znanej nam formie. Elektrony, kwarki, protony, wszystkie cząstki materii przestałyby mieć masę i pędziłyby z prędkością światła, nigdy nie łącząc się w atomy. Bez atomów nie byłoby chemii, gwiazd, planet ani życia. Ale jak to możliwe, że coś tak ulotnego jak pole kwantowe decyduje o strukturze rzeczywistości? Dlaczego masa nie jest oczywista? W fizyce klasycznej masa wydaje się prostą cechą materii, czymś, co można zmierzyć wagą. Ale w mechanice kwantowej masa to zagadka. Dlaczego niektóre cząstki mają masę, a inne nie? Dlaczego elektron jest lżejszy od kwarka? Dlaczego foton jest bezmasowy, a bozony W i Z są tak ciężkie? Bez mechanizmu Higgsa teoria cząstek elementarnych, model standardowy, załamywała się matematycznie. Potrzebowaliśmy czegoś, co spowolni cząstki i nada im bezwładność, czyli masę. Jak działa pole Higgsa? Można to porównać do ruchu w tłumie. Foton, jak celebryta, który przechodzi niezauważony, nie oddziałuje z Higgsem, więc nie ma masy. Elektron, jak osoba, która czasem jest zatrzymywana przez fanów, ma małą masę. Kwarki i bozony WZ, jak polityk otoczony dziennikarzami, mają dużą masę, bo silnie oddziałują z Higgsem. Im silniejsze oddziaływanie, tym większa masa. To nie cząstki wiedzą, ile ważą, to pole Higgsa spowalnia je w różnym stopniu. Bozon Higgsa, kryształ lodu w morzu Higgsa. Pole Higgsa jest jak zamarznięta woda, niewidoczne, ale wszechobecne. Bozon Higgsa to jak drgający fragment lodu, dowód, że pole istnieje. W 2012 roku LHC w CERNie zderzył protony z tak ogromną energią, że na ułamek sekundy wzburzył pole Higgsa, wytrącając z niego bozon. Jego odkrycie potwierdziło, że mechanizm Higgsa jest prawdziwy i że cała znana nam materia zawdzięcza mu swoje istnienie. Co by było, gdyby pola Higgsa nie było? Brak stabilnych atomów, elektrony pozbawione masy uciekałyby z jąder z prędkością światła. Nie powstałyby gwiazdy bez grawitacyjnego zapadania się masywnych obłoków wodoru. Życie nigdy nie miałoby szansy zaistnieć, bo nie byłoby ani pierwiastków, ani związków chemicznych. Nierozwiązane zagadki.
Mimo że rozumiemy już źródło masy cząstek, pole Higgsa wciąż kryje tajemnicę. Dlaczego ma akurat taką wartość, a nie inną? To tak zwany problem hierarchy, jego masa wydaje się nienaturalnie mała w porównaniu z innymi siłami. Czy istnieje więcej pól podobnych do Higgsa? Niektóre teorie, jak supersymetria, przewidują dodatkowe cząstki związane z masą. Czy pole Higgsa może się zmieniać? W bardzo wczesnym wszechświecie mogło mieć inną wartość, a jeśli kiedyś znów się przesunie, prawa fizyki mogą się diametralnie zmienić. Podsumowanie. Jesteśmy falami na oceanie Higgsa. Jest ono jak ukryta symfonia, której nuty nadają masę każdej cząstce. Bez niego wszechświat byłby tylko bezkształtną mgłą energii, pozbawioną struktury, światła i życia. Odkrycie bozonu Higgsa to nie koniec, a raczej początek nowych pytań. Być może w przyszłości znajdziemy jeszcze głębsze warstwy rzeczywistości, ale już dziś wiemy, że nawet w próżni kosmicznej nie jesteśmy sami. Wszechświat wypełnia niewidzialne pole, które sprawia, że istniejemy.